Następną prelegentką będzie pani Magdalena Secheńska-Hebda i tytuł referatu to Liść po liściu, chłodząc ulice miasta, ale które rośliny naprawdę pokonują upał.
Generalnie tytuł ładniej brzmi po angielsku, on był dedykowany właśnie angielskiej wersji i jest on taką lekką parafrazą tego, co realizujemy w projekcie w ramach programu Nauka dla Społeczeństwa 2. Generalnie na początek chciałabym Państwa troszeczkę obudzić, wiem, że mam mało czasu, ale mimo wszystko zrobię mały test, to znaczy chciałabym Państwa poprosić, żeby sobie Państwo wyobrazili temperaturę 35 stopni. Co Pan czuje?
No przede wszystkim gorąc i pewnie pot cieknący po plecach.
Dobrze, a Pan...
To samo.
Dobrze. Czyli jak Państwo widzą, generalnie temperatura to jest bardziej odczucia, nasze doświadczenia. W związku z tym nie jest to jakiś parametr taki, który tak jak na następnym zdjęciu moglibyśmy określić. Na tym zdjęciu nie wiemy, czy jest to miłe 25 stopni i dopiero jakieś techniki, którymi możemy się wspomóc, mogą nam pokazać, że ta temperatura na rynku płycie była w niektórych miejscach 60 stopni, czyli nawet 64 stopnie. W związku z tym to nie była miła temperatura dla funkcjonowania ludzi. Generalnie projekt ma takie założenie, że wyszliśmy z lasów, chłodnych miejsc i generalnie przeszliśmy do tych zatłoczonych naszych miast i teraz się bardzo dziwimy, że jest nam gorąco w tych miastach. Dlatego też starając się trochę zwiększyć komfort naszego bytowania w miastach, szukamy takich mini imitacji tej natury, wstawiamy w miastach różnego typu mini parki. No i generalnie to ma szczególne znaczenie teraz w momencie zmian klimatycznych. Dlatego głównym założeniem projektu jest trywialne stwierdzenie: w miastach jest gorąco i generalnie jest to około 10-15 stopni w takim średniorocznym okresie. I też założenia projektu, ten główny cel jest dosyć prosty, dlatego że chcemy trochę przetłumaczyć język roślin i znaleźć informacje o tym, w jaki sposób te rośliny, indywidualne systemy mogą być dla człowieka takim elementem ochładzającym miasta z użyciem nowoczesnych metod, w tym przede wszystkim metod teledetekcji dalekiej, bliskiej, fluorescencji chlorofilu A, temperatury pomiaru oraz metod spektralnych. W tym miejscu chciałam podziękować organizatorom, że mnie zaprosili, dlatego że to było bardzo odważne, ponieważ cała ta konferencja jest troszeczkę z punktu widzenia człowieka. A ja tu chcę wszystko odwrócić do góry nogami i pokazać Państwu troszkę punkt widzenia roślin. Generalnie nasze metody w projekcie są w oparciu o metody teledetekcji dalekiej, zbierając dane satelitarne z satelity WorldView 3. Dane, które zbieramy w oparciu o bezzałogowe statki powietrzne, czyli teledetekcja bliska i dane laboratoryjne.
Generalnie używamy, tak jak już wspomniałam, metod fluorescencji chlorofilu A, spektralne i termalne, które wszystkie te metody wykraczają poza ten spektrum światła widzialnego. I dlatego też tutaj taka mała dygresja, człowiek się musi wspomagać takimi technologiami, które jak gdyby wykraczają poza nasze możliwości, głównie dlatego, że natura nas bardzo skąpo wyposażyła, zwłaszcza jeżeli chodzi o wzrok. 3 fotoreceptory to jest nasz wzrok. W porównaniu do tej pięknej krewetki, która ma 16 fotoreceptorów, no to jest bardzo ubogo. Dlatego ja zawsze taką anegdotkę przywołuję, że idąc do restauracji, zamawiając sobie krewetki, to na pewno ta krewetka będzie w stanie bardziej rozróżnić kolor mojej nowej sukienki niż mój mąż, który tam stoi i który będzie siedział pewno w restauracji naprzeciwko mnie. W związku z tym, tak? <laughs> W związku z tym te metody, które my wprowadzamy, mają nas wspomóc. Między innymi tutaj też jeszcze chciałabym zwrócić uwagę, jak bardzo mocne są te metody, jaką mają dużą rozdzielczość, bo jeżeli sobie wyobrazimy ilość drzew na świecie i zastanowimy się, jaką mogą one dostarczyć nam informacje, tu jest tutaj takie proste przeliczenie, które pozwoliłam sobie zrobić. Ilość fotosystemów na powierzchni liścia przemnożona przez ilość liści i ilość liści na drzewach i ilość drzew w świecie, to około jest 10 do 29 bitów informacji na sekundę. W związku z tym jest to naprawdę takie narzędzie, które dostarczyć nam może bardzo dużo informacji. Na całe szczęście nasz projekt ma dużo mniejszą powierzchnię do zmierzenia. Jest to tylko miasto Kraków, lokalny patriotyzm. W związku z tym wybraliśmy to miasto dlatego, że ono jest bardzo specyficzne. Po pierwsze, paradoksalnie jest w rankingach uznawane za miasto zielone. Husqvarna chyba w indeksie swoim wyznaczyła, że zajmuje 5. miejsce na świecie i 3. miejsce w Europie. Trochę mam wątpliwości, ale taki był ranking. Natomiast o tyle jest dla nas modelem, że w mieście Krakowie występują wszystkie typy infrastruktury. Występują zarówno betonowe osiedla, jak i osiedla zielone. Występuje infrastruktura industrialna, historyczna. Oczywiście mamy bardzo dużo ciągów komunikacyjnych, ale przy tym wszystkim mamy również dużo parków, cmentarzy, zielonych lasów. W związku z tym w pierwszej kolejności, co zrobiliśmy w projekcie, to sklasyfikowaliśmy obszary w oparciu o wysokorozdzielcze dane spektralne, które uzyskaliśmy, tak jak już wspomniałam, z satelity WorldView 3, pozyskane w zeszłym roku i w tym roku. I ta klasyfikacja została wsparta pomiarami z drona, w efekcie czego uzyskaliśmy całą gamę różnych wskaźników. To jest tylko próbka naszych danych i też tylko ona pokazuje to, że wskaźniki spektralne można używać do klasyfikowania roślin w oparciu o ich lokalizację. I te standardowe wskaźniki generalnie dosyć dobrze sobie z tym radzą. Natomiast do klasyfikacji roślin, na przykład pod kątem, czy dany gatunek nadaje się do miasta, czy nie, już trzeba bardziej skomplikowane, dosyć mało znane wskaźniki, ale jak Państwo widzą, one doskonale nam gatunkowo rozdzielają rośliny na te niebieskie, które dobrze sobie radzą w mieście, i na te czerwone, którym w miastach wcale dobrze nie jest. Generalnie tutaj też tylko dla pokazania, bo jest to niewielka próbka gatunków. Myśmy w pierwszym roku chyba 85 gatunków sklasyfikowali. Wytypowaliśmy rośliny, które w miarę dobrze sobie radzą w miastach. Gatunki, które teoretycznie z poziomu danych spektralnych mogą być polecane do miast. Druga metoda, fluorescencja chlorofilu A, już bardziej zaawansowana. Generalnie ona bardzo dobrze rozróżnia wzorce roślin, które są poddane różnego typu stresom abiotycznym i biotycznym, a wiadomo, że w miastach jest to dużo wyższy poziom tych stresów, aniżeli w naturalnym środowisku. I też dla pokazania tylko Państwu, prawie 45 różnych wskaźników charakteryzujących rośliny na poziomie ich prowadzonej fotosyntezy. W związku z tym takie standardowe wskaźniki mogą nam charakteryzować rośliny zarówno jak one pochłaniają energię słoneczną, czyli tą absorpcję, jak transportują elektrony, czyli jak prowadzą fazę jasną fotosyntezy. Są również takie parametry, które charakteryzują ten związek między fotosyntezą, fazą jasną i ciemną. Natomiast dla nas bardziej takie wskaźniki, które są użyteczne ze względu na tą temperaturę w miastach, są te wskaźniki fluorescencji, które nam charakteryzują rośliny pod kątem emisji tego nadmiaru energii wzbudzenia, które rośliny mają w miastach i wypromieniowywania jako fluorescencję w takim mechanizmie, który nazywa się niefotochemiczne wygaszanie. Takie parametry dosyć dobrze nam charakteryzowały rośliny i po prawej stronie Państwo mają wykres potencjału roślin do tego, jak one mogą aklimatyzować się do warunków miasta na poziomie fotosyntezy. Są rośliny, które się dobrze aklimatyzują, są te, które aklimatyzują się gorzej. Natomiast te większe krzyżyki są to rośliny bardzo ciekawe gatunki, które tak de facto aklimatyzują się do warunków miast bardzo specyficznymi strategiami i w związku z tym należy je rozważać jako na przykład rośliny, które mogą zasiedlić miasta, a są gatunkami dzikimi. I tutaj też dla pokazania Państwu tylko, na poziomie fotosyntezy, analizując rośliny, nie byliśmy w stanie wytypować roślin, którym dobrze jest w mieście. W związku z tym zaklasyfikowaliśmy tylko te rośliny, które są średnio zaadoptowane do warunków miasta lub które sobie radzą w tych miastach bardzo źle.
Kolejna metoda, czyli obrazowanie termiczne. Jest to metoda, która bardzo dobrze charakteryzuje nam rośliny. Nawet jeżeli weźmiemy jeden gatunek, może ona, już chcę Państwu pokazać, może ona rozróżniać rośliny różnych linii. Doskonale nam wskazuje oddziaływanie infrastruktury miast na rośliny i vice versa, roślin na infrastrukturę. Doskonale pokazuje stan biologiczny roślin i co najciekawsze dla nas strategie, które te rośliny podejmują, żeby się zaaklimatyzować do warunków miejskich. To jest moje ulubione zdjęcie lub ten typ zdjęć, dlatego że pisząc projekt zakładaliśmy, że rośliny różnią się około 3-4 stopnie w zależności od gatunku. To zdjęcie nam pokazuje, że na jednym trawniku rośliny potrafią się różnić od siebie 10-12 stopni i nie wynika to wyłącznie z ewapotranspiracji, która była wspomniana na pierwszym wykładzie. Generalnie w naszym projekcie też analizowaliśmy, w jaki sposób dynamicznie zmienia się oddziaływanie infrastruktury w miastach na rośliny i vice versa. I robiliśmy to w różnych okresach, w cyklu okołodobowym i powiem szczerze, to, nad czym się najbardziej zastanawialiśmy, to czy nasi sąsiedzi nie wezwą straży miejskiej lub jakichś innych służb, widząc wycelowane kamery w ich okna. Ale się oczywiście naukowcami będąc, wiemy, że nauka wymaga poświęceń, więc mieliśmy ten nawias niebezpieczeństwa. W oparciu o te dane można wytypować wśród roślin takie, które, tak jak wspominałam, są dobrze zaadoptowane do warunków miejskich i generalnie mogą obniżać temperaturę, oraz takie rośliny, które wbrew pozorom podwyższają temperaturę powierzchni liści wyżej niż jest to temperatura powietrza. Jak Państwo popatrzą na te zestawienie, są tu zestawione rośliny, które generalnie mogą obniżać swoją temperaturę powierzchni o prawie 8 stopni względem temperatury powietrza, ale są również rośliny, które podwyższają swoją temperaturę powierzchni prawie o 8 stopni. W związku z tym stwierdzenie, że rośliny zawsze są korzystne i klimatycznie nam będą ochładzać miasto, wcale nie jest prawdą i to bym chciała, żeby Państwo głównie wynieśli z tego wykładu. Ponieważ jestem fizjologiem, taka dosłownie niewielka namiastka, co się dzieje w tych roślinach ze względu na te metody. Jeżeli mamy roślinę, na którą oddziałuje energia słoneczna, ona tą energię słoneczną może pochłaniać do oczywiście procesu fotosyntezy, ale też część energii jest odbijana lub transmitowana. I to było możliwe do detekcji na poziomie metod spektralnych. Jeżeli już zostanie zaabsorbowana ta energia i zostanie ona użyta do procesu fotosyntezy, roślina może się na tym etapie również zaaklimatyzować. Natomiast jak tej energii będzie za dużo, to badania wskazały, że po prostu prowadzi to do pogorszenia, do stresu u roślin, a w konsekwencji nawet do jej śmierci. W związku z tym jest bardzo ważne monitorowanie z poziomu fotosyntezy, jak roślina sobie radzi w warunkach miejskich i do tego służą właśnie pomiary fluorescencji chlorofilu A, które Państwu przedstawiłam. Natomiast spośród tych wszystkich mechanizmów okazało się, że dla nas najbardziej interesujące jest to fotochemiczne wygaszanie, parametr fluorescencji, który jak gdyby wskazuje, ile tego ciepła z tej energii pochłoniętej może być wypromieniowane przez roślinę i w zasadzie to można już obrazować na poziomie metod spektralnych. Kończąc, tak, ale już kończę. Chciałam tylko jeszcze jedną rzecz powiedzieć. Używanie na przykład samej kamery termowizyjnej nie jest dobrym pomysłem, mając pod uwagę to skomplikowanie mechanizmów adaptacji roślin do warunków miejskich. Dlatego, że używając na przykład tylko pomiarów termicznych, my w zasadzie wskazujemy, jaki jest stan, natomiast nic nie mówimy o mechanizmach. I tu mają Państwo przykład, przepraszam. Doskonale te metody obrazują, jaki jest wpływ zieleni na ochładzanie tej części drogi. Tutaj jest odwrotnie, jak ta droga oddziaływuje na podwyższenie temperatury roślin, czyli w zasadzie widzimy tylko efekty działania. Doskonale nam rozróżniają gatunki na jednym trawniku i wskazują, jak ta temperatura rozkłada się na trawnikach. Również mogą nam w tych metodach przeszkadzać pewne takie artefakty, to znaczy naświetlenie roślin ze względu na położenie ich geograficzne, czyli sposób monitorowania, może mieć bardzo duży wpływ. Może mieć również wpływ to, jakie zabiegi pielęgnacyjne są prowadzone. Koszenie trawników i zamienianie zagęszczenia tych roślin powoduje, że zupełnie inny jest rozkład temperatury na takich obszarach. Oczywiście mają znaczenie również kolorystyka liści czy kwiatów roślin, które chcemy wprowadzić do miast. I ostatnie zdanie. Jeżeli myślimy o tym, że rośliny generalnie ochładzają nam te miasta nasze, to co w przypadku, jeżeli te rośliny mają do czynienia z ludźmi, którzy sami w sobie, w przenośni i dosłownie grzeją miasta i tylko czasem się usprawiedliwiamy, że inne gatunki również się podgrzewają. To jest zdjęcie z Politechniki tutaj z kampusu. Generalnie myślę tylko, że te inne organizmy może robią to z większym pożytkiem, ale to już chyba, jak mówił Kipling, to zupełnie inna historia. W związku z tym bardzo dziękuję Państwu za uwagę.